Goryl.
A to co?
Latający lis.
Jaki latający lis?
Mhm. No tak jest napisane, latający lis.
Ojej.
Ale świetny.
A patrz, co tu?
Dziobak.
To co?
Widzisz, dlaczego cię dziobakiem nazywam? Masz taki dziubek.
A co to jest?
To jest też dziobak, tylko że wodny.
To co?
Też dziobak.
Aha,
A patrz tu.
Już jest, wiesz.
ale faj. A to co to?
Prakolczatka.
To też miałam taki dziecka. Jak byłam mała, to też taki miałam.
Też byłaś kolczatka?
Patrz tu.
A, a tu wilk.
To diabeł tasmański. Jest torbaczem.
I ma takie wielkie zęby.
No, bo broni swoje potomstwo, widzisz?
Pan Aha, bawił się. A to co to?
A to jest, kochanie, kalurymys.
A to?
No takie zwierzę torbaczowe.
A to?
Karuly, kalurymys.
A to co?
Jamraj.
A to co?
A to jest niełaz plamisty.
A to?
To też mieszka w górach.
A to?
Kret workowaty tu jest, zobacz.
A to co?
Ale piękny, ale piękny.
Jamraj.
Czekaj, jeszcze nie...
A co, co to?
To jest, to jest panda.
Ale piękna.
Miś koala. To nie panda. A zobacz tu.
Miś koala.
A Zobacz tu. Zobacz tu.
A zobacz tu. Co to?
To jest kandur.
Co to jest?
Kandur.
No i co ma w- tutaj w worku?
Tu ma takie małe dziecko.
No,
A tu co to?
też kangur.
A tu?
Należą do rodziny torbaczowatych. Wiesz dlaczego? Bo mają torby na noszenie swojego potomstwa.
Ale...
Swoich dzieci.
A tu co?
Też kangur. A tu jest mrówkożer. Patrz jaki ma język. Patrz na to. A to co to?
To, to nie wiem co.
To jest Batman.
Nie topesz.
A to tu.
Batman.
Batman.
Powiedz Batman.
Patrz jaki mały dzidziuś.
Zosiu, powiedz Batman.
O, o, radziło się?
To jest kangurek mały.
Zosiu, co tam było? Batman?
To co?
To jest wombat. Mają pancerze. Leniwce.
Ale fajowe.
O, to są leniwce, Zosiu.
Ale fajowe, nie Zosiu?
Wiesz?
Fajowe? Zosiu, fajowe?
Tak.
A, a
A to, a wiesz,
A to jest pancernik.
Zosiu, a kto u nas w domu jest leniwcem?
Zosia. Czy tatuś?
Kto jest? No, mama czy tata?
Mama.
Pierwsze słowo do dziennika.
Teraz
Zosia.